Uff. Mateusz ledwo zipie. I ledwo mam siłę to nagrywać. Uff. I pora zrobić juhu.
Dzień dobry Państwu, czas na porządne śniadanie, bo zaraz wchodzimy na Śnieżkę. Zapraszam do oglądania.
Cześć. Zaczynamy zabawę. Idę teraz już na autobus i będzie fajnie.
Nie będzie, nie? Ja to biorę, wiesz, szachownicę, resztę to biorę, wiesz,
Jestem już właśnie pod kościółkiem Wang. Zaraz go pokażę. Stąd zaczyna się już szlak. I muszę się tu teraz cofnąć, bo autko jedzie. Zobaczcie, tak wygląda kościółek Wang. Piękny norweski kościół, który w całej okazałości został przewieziony do Polski. I jest bardzo ciekawym obiektem turystycznym. Oczywiście też sakralnym przede wszystkim. Można sobie tutaj zwiedzić ten kościółek. Ja nie mam czasu, muszę się streszczać. Jest wiele różnych fajnych też filmików na jego temat. I w gruncie rzeczy to sobie można zobaczyć. O, rewelacja. No cóż, czas się przygotować i wchodzimy na szlak. Raczki założone. Proszę bardzo. Czas start. Już oddech ciężki, chociaż jest to początek. No ale cóż, nie ma lekko. <laughs> Rówienka. Uff, proszę bardzo. Tak wygląda szlak. Pięknie, bajkowo. Istnie bajecznie. Dzień dobry. I uff, trochę się zmęczyłem. <laughs> Przyszedłem dopiero chwileczkę. Zobaczcie, jak oblodzona jest tutaj traska. Tak jak mówiłem wcześniej, trzeba się zawsze przy...
Trasa wyprawy jest dziewięćdziesiąt metrów na lewo od ciebie.
Piękne białe choinki, biało-zielone. Śnieżek pruszy i Mateusz ledwo zipie. Ale to jest dobrze, po to tu przyjechałem. Uff.
Wow. Patrzcie, jakie fajne piesełki. Husky. Ale śliczne. Wow.
Skręć w prawo w szlak turystyczny.
Tak, tak. Już będę skręcał zaraz. Wow, pięknie. A ja sobie robię małą pauzę właśnie. Czas na jakąś pierwszą herbatkę. To jest taki postój. I tak to wygląda. Czas na herbatkę. Dałem dużo imbiru, żeby się fajnie, porządnie rozgrzać. Jest dobre minus osiem, więc dodatek imbiru uzasadniony. O, taki pełny, fajny kubeczek. I powinno być już trochę cieplej. Chociaż jestem cały czas rozgrzany. Wasze zdrowie. Tam sprawdzałem jeszcze bilety, mimo że te bilety są już kupione. Nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby je jeszcze raz zrobić.
O, wchodzę panu w kadr, sorry.
Nie no, nie ma problemu, można się przywitać.
Tak, można?
Pewnie, ja tu kręcę materiał. E, cześć, pozdrawiam turystów.
Cześć, pozdrawiam. Piękny dzień.
Piękny dzień. Pewnie na Śnieżkę, co?
Pewnie nie.
Pewnie, o, gdzieś indziej.
My na Słonecznik.
Na Słonecznik.
My odpuszczamy Śnieżkę.
Tak?
Śnieżka tylko wschód albo zachód.
Aha.
Hej. A tu można gdzieś znaleźć?
E, Mat Magiera. Można na YouTubie znaleźć.
Mat Magiera. Dobra, okej, to pozdrawiamy. Korso w podróży i ekipa Blue Team.
Ło, no to chyba zaraz subskrypcja wleci na kanał. <laughs>
Smerfetki i Papa Smerf.
Smerfetki i Papa Smerf. No to fajnie.
To miłego.
To miłego, oczywiście.
To nie nasze.
No.
Oni byli na śniadaniu, a my byliśmy z Kamilą wtedy. Tylko wiesz, my wyjechałyśmy o drugiej na wschód słońca, więc dla nas ta siódma to już było południe, nie?
Ja wiem, gdzie usiądę.
Gdzie?
Oh. To ile jeszcze wam czasu zaj- e, zajmie wejście na ten słonecznik ogólnie?
Ale to było takie fajne. Nie wiemy.
Jeszcze zależy od warunku.
Zobaczymy, no. Zależy, ile postoi po drodze będziemy <laughs> robiły.
Ile tych shotów herbaty, nie?
To już się kończy.
<laughs>
Herbata z prądem. Prąd już się kończy.
Symboliczne, urodzinowe.
Ty nie chcesz?
A, no to fajnie. To kto ma urodziny? Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Uff. Pięknie. Tu są fajne takie barierki. Fajnie to wygląda. Bardzo klimatycznie.
Śnieg. Cudowny las iglasty. Cudownie jest. No, ciekawie się bardzo robi. Śniegu to tu jest, no, dobrze. O, po same kolana. Albo i lepiej. O.
Klimat Śnieżki przypomina warunki panujące w rejonie koła podbiegunowego. Średnia roczna temperatura wynosi zaledwie pół stopnia. Przez jedną trzecią roku średnia dobowa wynosi tu poniżej minus pięciu stopni. Huraganowe wiatry to cecha charakterystyczna dla szczytu Śnieżki. Dziś udało się i mam fajną pogodę, aczkolwiek rekordowe podmuchy wiatru dochodziły do dwustu osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Surowość aury na Śnieżce sprawia, że piętro roślinności alpejskiej zaczyna się tu dużo niżej niż w innych górach. Roślinność charakterystyczna dla piętra alpejskiego zajmuje obszary między tysiąc czterysta pięćdziesiąt a tysiąc sześćset metrów nad poziomem morza. W Tatrach piętro alpejskie znajduje się na wysokości od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy trzystu metrów.
Fajne, co? Uff. Już pomału mało co widać. Jesteśmy już dosyć wysoko. Uff. I ledwo mam siłę to nagrywać. Ale nagrywam. Idę dalej. Zaraz znowu pauza na herbatkę i ciśniemy. To jest właśnie Słonecznik. Już jest tysiąc czterysta dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Przedłęcz Karkonoska na lewo, Spalona Strażnica na prawo. Lecimy na prawo. Uff. Jazda. Pięknie. Oh. Strzecha akademicka za nami. Tutaj mamy Dom Śląski. Pora wejść, zagrzać się, wypić jakąś kawę. Ale to już się zaczyna. Już się zaczyna prawdziwa zabawa.
Długo wyczekiwana pauza. Jest żureczek. Jest bardzo dużo ludzi. Czas się ogrzać. O, żureczek czyni cuda. Żureczek czyni cuda. Ręce mi już prawie zmarzły od tego zimna. Nie mam jakichś grubych rękawiczek, żeby mi się dobrze nagrywało. Więc żurek jest fenomenalną opcją.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on
Już praktycznie pokazuje mi, że jestem w Czechach. Powiadomienia na telefon przychodzą. Już prawie jestem na szczycie. <laughs> Nieźle. Fajnie jest. Uff.
daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
Cel osiągnięty. Śnieżka zdobyta tysiąc sześćset metrów nad poziomem morza. Perła Karkonoszy. Nie ma tutaj teraz cudownych widoków. Następnym razem może przyjdę o zachodzie bądź wschodzie słońca. Niemniej jednak jestem zadowolony, że się tu wdrapałem. Tak tutaj to wygląda. E, ledwo co widzę, bo okulary mam praktycznie e, <laughs> całe już zamrożone, zamarzłe. Więc e, widzę może sześćdziesiąt procent tego wszystkiego. I pora zrobić juhu! <laughs> Zdobyłem Śnieżkę już któryś chyba raz, trzeci praktycznie. Myślę, że już trzeci raz. I tym razem naprawdę e, pogoda też dopisała. Nie było jakichś mega wiatrów. Wow! Tak to wygląda. No jestem happy. A wam jak się podobało? Napiszcie w komentarzach. Pora schodzić. Zobaczcie, tutaj jest już strecha akademicka. Fajny skuterek śnieżny i sopelki na dachu. Fajnie to wygląda.
Tak. Gdzieś tam słońce się przedziera przez chmury i już tak nie wieje. Zeszedłem kilka, kilkaset metrów na dół. Już jest, jest, jest już akurat bardzo fajna, taka spokojniejsza pogoda. I patrzcie, jaki to jest fajny widok na górki. O, jest mega, mega fajna atmosfera. Teraz już w końcu z górki. Cały czas już z górki. Tak to wygląda tutaj. Naszła mnie taka refleksja, z którą się z wami teraz podzielę. Eee, mianowicie, tak jeśli chodzi o te góry, tak wchodzenie, czasami jak jest mega, mega ciężko, to odkryłem coś takiego, przynajmniej mnie to zawsze pomaga na trasie, jak tak patrzę cały czas tylko w, na, przed siebie, tutaj przed nogi, a nie tak do, do góry, ile jeszcze, ile jeszcze, to jestem w stanie trochę więcej wytrzymać i taki jest efekt psychologiczny w sumie. I można to też bardzo łatwo chyba odnieść do życia. Tak samo jeżeli nie wybiegamy myślami gdzieś tak daleko bardzo w przyszłość i nie skupiamy się na tym właśnie, co będzie, nie gdybamy i tak dalej, to chyba jest lepiej, jeżeli faktycznie patrzymy się tak tylko przed siebie, żyjemy tu i teraz, więc yy, no ma chyba coś to podobnego z górami i taką lekcję na dzisiaj chyba wyciągam kolejny raz tego i utwierdzam się w przekonaniu, że to działa, przynajmniej w moim. Nie wiem, co o tym sądzicie, czy wy też tak macie? Czy patrzycie do góry <laughs> ile jeszcze, czy może jednak kroczek po kroczku do góry? Ciekawy jestem, jak to u was wygląda, no. I wodospadzik piękny. To trzeba uważać troszkę. O, ale krystalicznie czysta woda. Fajnie to wygląda.
Ciekawe, czy ten kamień jest tak wyżłobiony od tej wody. Myślę, że tak. Fajnie. Gdzieniegdzie sopelki, gdzieniegdzie pozamarzało. Fajnie to wygląda, no. A po wędrówce kapucha schabowej i fryteczki. No, to będzie smakować. <laughs> Karpacz jeszcze spaceruje, ludzie się jeszcze bawią. Tu jest taki kościółek fajny. Pokażę go troszkę z innej perspektywy. O, piękny, murowano-drewniany. Z taką wieżyczką. Bardzo fajnie wygląda.
Patrzcie, tak wyglądała moja trasa. Czas przejścia około siedmiu godzin. Tutaj dwadzieścia dwa kilometry mniej więcej. Zaczynałem oczywiście w kościółku Wang. Tutaj przechodziłem praktycznie w stronę em, Strzechy Akademickiej, ale to później. Tu była odbitka na w Słonecznik. Ta trasa była zamknięta tutaj, więc musiałem przejść troszeczkę inaczej. I tu była Śnieżka, okrążenie Śnieżki i później już powróciłem w kierunku Strzechy Akademickiej i wróciłem właśnie, właśnie tą dróżką tutaj, tak jak ona była. No. To już wszystko z mojej wyprawy na Śnieżkę. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. Do następnego razu.